Cześć wszystkim. To, co Wam dzisiaj chciałem pokazać, to wkrętarko-wiertarka udarowa firmy DeWalt. Jest to może nie jakiś super, super mocny sprzęt, ale na pewno dużo mocniejszy sprzęt niż można znaleźć w jakichś wkrętarkach marketowych. Porządniejszy. Jeżeli chodzi o tą wkrętarkę, to zaraz powiem, jak ona mniej więcej wygląda i tro- dosłownie chwilę o niej opowiem. Zobaczcie, zobaczmy, co w ogóle jest w takim zestawie. Jak widzicie, to jest taka skrzyneczka plastikowa, fajnie, porządnie wykonana do transportu naszej wkrętarki. W środku mamy instrukcję, mamy ładowarkę, standardową powiedzmy jakąś taką. Mamy dwa akumulatorki o pojemności dwóch amperogodzin, jeden, drugi. I mamy w końcu samą wkrętarkę, ona jest w kolorystyce takiej typowej dla tej firmy. Wygląda w ten sposób. Waga tej wkrętarki to jest około jeden i sześć kilograma, czyli nie jest jakaś specjalnie ciężka. Leży dość dobrze w dłoni. Tutaj mamy, ona jest dwubiegowa, więc tutaj mamy przełączenie pierwszy bieg i drugi bieg. Jeżeli chodzi o obroty, to na pierwszym biegu jest to pięćset pięćdziesiąt obrotów, na drugim to jest dwa tysiące. Tu mamy ustawianie mocy, możemy przestawić też na tryb wiercenia, tryb udarowy. Tu możemy, tu mamy do przestawiania kręcenie lewo w prawo. E, Oczywiście jest żaróweczka, e, ta, ta dioda LEDowa do podświetlenia ma trzy tryby, e, jeżeli chodzi o to. I teraz e, samo wpięcie to naprawdę bardzo fajnie e, tutaj działa, a i już możemy działać tak naprawdę. Tutaj ten mechanizm do zakładania, e, zakładania końcówek jest bardzo fajnie, działa płynnie. E, no, można powiedzieć, że jest to wykonane naprawdę bardzo solidnie i działa bez żadnego problemu. Właściwie jednym palcem możemy to kręcić. Ta dioda będzie świeciła się jeszcze przez jakiś czas, ona znika dopiero po jakimś tam czasie, o, właściwie teraz już znikła, tak, od, od nieużywania, także jeszcze nam to doświetla. A, no i tak jak widzicie, e, jest to, mówię, tak dość porządna wkrętarka e, z porządną e, mocą. E, z takich ważniejszych rzeczy to jeżeli chodzi o miękki moment obrotowy, to to jest dwadzieścia siedem, jeżeli chodzi o twardy, to to jest siedemdziesiąt. E, no i to w zasadzie tyle. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w praktyce. E, są dwa akumulatorki, więc możemy na przemian ładować. E, myślę, że będzie z tego naprawdę e, fajny pożytek. Dobra, to tyle na dzisiaj i do następnego razu. Cześć!